Czwarta godzina, inaczej moment, od którym Dominika będzie już dorosłą oficjalnie przez wszystkich potwierdzoną tym celu tradycja osiemnastki jest takie, że dostaje pasy. Pasy są... Zapraszam Dominikę. I wszystkich tutaj chętnych, którzy są. Słuchaj, pan, jak tam co gra? Że to jest taka grzeczna, właśnie grzeczna. Grzeczna, prawda? To będzie jaki pasek? Mocny. Mocny, tak. Brawo, zapraszam wszystkich koleżanki, kolegów z państwa. Człowiek wuj, mój Nie luź ja się. Tak, musisz jakoś państwo. Tak, nie luź się. Nie luź się, bo weźmiemy ręce. Mama trzyma. A dalej. Ostatnio na osiemnastce grałem u takiej dziewczyny, to dostałam partię samochód za dziesięć roku, nie mam tyle poczekajcie, spytamy się naszej jubilantki, jakie samopoczucie przed tym pasowaniem. Jak samopoczucie, jak myślisz, będzie fajnie czy nie? Na razie jest fajnie. Nie no, Tak. Nie będzie fajnie. Boisz się? Nie. Hey. Nie grzeszna. Grzeszna no, była. No to znaczy, dobra, my się zbawiam. Dobra, panie Ryszardzie, poczekajcie, jak ja zrobię tutaj z tym pasem, żebym miał pamiątkę. Jest no, uwaga! Jest! Brawo! Grzeszna była i dostała Brawo. Symbole. Brawo. Symbole. Brawo. symboliczne pasowanie na dorosłą. Uwaga, uwaga! No no, Ciocia czy... Są... Koleżanka. Koleżanka, siostra. Uwaga! Brawo! Dominika nie jest tam, tak źle, Zobacz, wszyscy cię chwilę, bardzo ślą. lubią. Krzesna! Jak Dominika była grzeczna po nas? Sta... Była bardzo grzeczna. Jaki będzie pasek? Za mną. Za mną. Taki pasek? Oj, taki. Malutki. Malutki, taki. Ale, ale, uwaga, symbolicznie. O! Brawo! brawo, brawo. Ojciec, Ojciec krzesny! Tak będzie. On taki średni. Dominika nie bój się. Żeby pamiętała, uwaga. Dominika, spojrzy się na mnie. Spojrzy się. Dominika. Nie bój Dobrze jest. Dobrze jest. Ciocia? Ciocia, tak, pewnie, że tak. Uwaga. Jest. Brawo. Zobaczcie, jeden musi być taki, żeby poczuła. Jeden musi być taki, żeby tradycja była. A to musisz być ty? Jest. O, poczuła. Brawo. poczuła? Waga? Uwaga. Czacia? poczekajcie kamera tutaj. O, Waga? Jest. Brawo. No nie, każdy, każdy po ją na dorosłe życie. Takie błogosławieństwo. Mhm. Uwaga. Brawo. Wyjech? Tak? Kto teraz? O koleżanka to będzie teraz. O Jak ma jako koleżanka? Zobaczymy, uwaga. Brawoczcie, takie się. Jacek Wujek Jacek, uwaga! Jacek, Brawo! Wszystko? Czy jeszcze ktoś? Ale Dobra, wszystko już. Dominika, no, mama, ma. mama jeszcze. A, dawaj, jest. Na mama. A mama musi porządnie przydać. Uwaga! Jest! Brawo! Dominika, kto ma kielicha dalej? Postawić? Kielicha polejcie Dominice. Polejcie kielicha. Dominika, żyjesz? Żyję. Odważna dziewczyna. Chodź tutaj. Chodź, chodź. Ale bym Chodź Dominika, wypij oficjalnie. Wszyscy zaśpiewajmy dla naszej dzielnej dziewczyny. Chodź tutaj. Popatrz się tam, już tak okienko. Jak było? Dałaś radę? Brawo dla niej. Sto lat, sto lat. Niech żyje żyje nam! Sto lat, sto lat. Niech żyje żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyje żyje nam! Nie! O godzinie 22.00 przyjść do domu i mama nic nie powie. I tata! Brawo! Pijemy! Zdrowie! A teraz to będzie podmuchać. Kuria się na polach i gdzie chodźmy. Brawo!